Czas, w którym wiersz był pisany i ma wyraźne odniesienia do tamtej sytuacji. Cisza była w kościele, przerywana jeno płaczem kobiet. Rycerze stali nieruchomo, tylko im wąsy drgały w szlochu. Na ambonę wystąpił ksiądz Kamiński, blady jak opłatek. Przez ramię przewieszony miał bęben żołnierski. W dłoniach pałeczki trzymał. Milczał długo. Nagle uderzył w bęben werblem żołnierskim i urwał. I zdumieli się wszyscy. Znowu dłonie uniósł i znów zagrał. Na larum, na trwogę, aż cisnął pałeczki na kamienną posadzkę kościoła i na katafalk. Zwrócił oczy i zawołał: Panie Wołodyjowski! Wtedy z niewiastami zapłakali rycerze, a ksiądz wołał trupa: Panie Wołodyjowski! Wróg w ojczyźnie stanął, a ty śpisz, a ty szabli nie dobywasz, konia rycerzu nie dosiadasz. O panie marszałku, o marszałku Piłsudski, o daleki cieniu, błękitny, nieuchwytny, przeinaczony we wspomnieniu, szukało cię radio po nocach na odsiecz ginącej Warszawie, a tyś się nad mapą nie schylał. W tej najcięższej, najsroższej przeprawie wołały cię krzyki werblów milknących już, rozpaczliwych. A tyś miecza nie dobył, konia nie dosiadł. Nie było cię pośród żywych. O panie marszałku, O marszałku Piłsudski, stertami kwiaty kładli na belwederskim dziedzińcu, ziemię znosili, kopiec sypali ci na Sowińcu, serce zanieśli na Rosę, a ciało, jak próżną zbroję, złożyli w krypcie Wawelu i wrócili swój do swego po swoje. I robili wycieczki, i biadali ojczyzna, i stawiali pomniki, i krzyczeli puścizna. I nagle ich było tak wielu przy puściźnie twojego imienia. Tę puściznę rozrywali w tłoku cały rok, dzień i noc, bez wytchnienia. A dla ciebie tylko raz do roku zostawili minutę milczenia. I tylko tej minuty, jeden raz do roku, można było usłyszeć bez niczyjej komendy, jak w górze coraz dalej skrzydła biją w mroku. To odlatał archanioł umarłej legendy. Przez łzy na Wisłę u rzęs pytają bezradne spojrzenia, jaki był w Polsce sens jego istnienia. Odpowiedź surowa, ale brzmi najprościej. Jego testament, dwa słowa, nakaz wielkości. Wielkości to znaczy większe niż los mieć serce i być wielkim w rozpaczy, w nędzy i w poniewierce. Nauczyć się poprzez zło i gwałt dwugłowego czarta, co znaczy wolność i co jest i co będzie warta. Dzisiaj nie czas na kręte wysiłki, na sąd, kto winien, ci, tamci czy inni. Każdego błędu i każdej pomyłki my wszyscy, wszyscyśmy winni. Winien jest kłamca i każdy, co wierzył kłamcy, bo wierzyć było wygodniej. I każdy, co Polskę swoją miarą mierzył i mniej miał dla niej, a więcej chciał od niej. Kto się dla siebie wymówki doprasza, niech jeno spojrzy prawdzie w twarz. Każde zwycięstwo jest nasze i każda klęska jest nasza.
Nasz wspólny jest honor i każdy grzech, każdy błąd jest nasz. Oto jest nakaz wielkości. My już nie mamy wyboru. My już musimy po wieczność wieczności żyć według jednego wzoru. Oto ślub nasz, panie marszałku. Dziś rozbitki miotani przez fale, jutro będziemy wielcy. Albo nie będzie nas wcale. Albo stanie na gruzach Warszawy pomnik sławy, łuk zwycięstwa promienny, albo niech zatkną tam krzyż na grób, ale krzyż bezimienny. A żeby się nie dowiedział do końca świata wzrok ludzki, że tu leży naród, którego wodzem na próżno był Józef Piłsudski.